Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Lethal, a dzisiaj zaprezentuję wam, jak poradzić sobie z griefem na serwerze. Ok, załóżmy, że na swoim serwerze spotykacie taki oto grief, no i z ładnego domku zostało tak naprawdę tylko cobblestone i lawa. No i zaraz temu zaradzimy, ale zanim przejdziemy do tego, co zrobić, muszę wam powiedzieć, że po prostu wasz CoreProtect musi być wgrany przed tym griefem, żeby on sobie zarejestrował wszystkie bloki, które tutaj stały, które zostały postawione, usunięte i tak dalej. Także na grief, który został zrobiony przed wgraniem pluginu, niestety nie zaradzimy, ale myślę, że jest to po prostu kontrolka taka awaryjna, żeby już teraz zainstalować ten plugin, po prostu mieć kontrolę nad griefem w przyszłości. Także dobra, przechodzimy do tego, jak łatwo po prostu ten grief tutaj załagodzić. Najprościej jest to zrobić komendą co rollback. Następnie mamy kilka wartości, które nam się już tutaj wyświetlają. Jest to action, block, exclude, radius, time i user. Zajmiemy się najpierw userem. Wybieramy po prostu tutaj usera, czyli użytkownika, który jest odpowiedzialny za ten grief, ale jak to w ogóle sprawdzić? Mnie tutaj wyświetla dlatego, że jestem po prostu jako jedyny na serwerze, także tu będzie ogólnie lista waszych graczy. No i musimy obczaić, kto w ogóle taki grief tutaj zrobił. W tym celu wpisujemy komendę co inspect, klikamy Enter, no i teraz wszystko, co dotkniemy naszą łapką, wyświetli nam informację o tym, kto postawił dany blok, kiedy i tak dalej. Także klikamy na przykład na ten cobblestone, no i piszę, że 12 minut temu postawiłem tutaj cobblestone'a. Tak samo możemy, nie wiem, na przykład na tą dziurę sobie kliknąć, a raczej zrobimy inaczej. Jeszcze raz wpisujemy komendę, jeżeli chcemy z tego trybu wyjść, postawimy sobie tutaj klocek. Znowu wejdziemy sobie w ten tryb, klikniemy, no i mamy tu informację, że 13 minut temu usunąłem blok trawy, no i praktycznie zero czasu temu postawiłem tutaj blok trawy, no bo przed chwilą to zrobiłem, także jeszcze czasu nie naliczyło. Dobra, wiemy już, kto jest odpowiedzialny za grief, także wychodzimy właśnie z tego trybu, żeby móc normalnie sobie tutaj niszczyć. No i podajemy kolejne wartości, czyli jeszcze raz co rollback, user lethal, następnie mamy tutaj time, czyli t, no i teraz określamy czas, w jakim to było zrobione. Jest tutaj napisane, że 13 minut temu, ja podam sobie dla bezpieczeństwa na przykład 20. No i teraz mamy D, H, M, S i W. D to dni, H to godziny, M to minuty, S to sekundy, W to tygodnie. Ja potrzebuję 20 godzin, nie potrzebuję sięgać dalej. Następną wartością jest R, czyli radius. No i proszę bardzo, mamy tutaj jakieś propozycje, no ale to wybierzmy sobie według własnego uznania. Radius to promień, tłumacząc na polski, także po prostu musimy określić sobie, w jakim dystansie od nas znajduje się grief. Ja tutaj, nie wiem, maksymalnie 20 bloków podam, dalej ten grief nie sięga, także na spokojnie. Następnie jest wartość A, czyli action. No i wybieramy tutaj Co chcemy, by zostało przywrócone. Mamy plus blok, czyli na przykład bloki postawione, mamy minus blok, czyli bloki usunięte, mamy tutaj na przykład kill, czyli moby zabite. Jest tego naprawdę dużo. Oczywiście w opisie dostaniecie link na stronkę, gdzie wszystko jest wytłumaczone. Może ja też tam poopisuję wam to, żebyście to mieli od razu w opisie. No ale ja chcę, by wszystko zostało tutaj przywrócone, także action nie używam. Po prostu kiedy action nie ma, to domyślnie ustawia nam tutaj te wszystkie wartości. O te wszystkie wartości. Także ja po prostu to pominę. Następnie mamy B, czyli blocks, no i bloki, na które chcemy, by to zadziałało. Czyli na przykład jakbyśmy sobie wybrali grass block, gdzieś tutaj jest grass, tak, grass block, no to tylko zadziała to ten rollback, czyli to przywrócenie na blok trawy. Ja chcę, by zadziałało to na wszystkie bloki, także też to pomijam. I następnie mamy exclude, czyli E. No i teraz wybieramy bloki, które chcemy, by były pominięte w tym przewracaniu tych wszystkich tutaj zniszczonych elementów. No i na przykład jakbyśmy przewracali jakieś kopalnie, to chcemy, by diamenty nie zostały odnowione, więc wpisujemy sobie na przykład diamond ore. No i teraz diamenty będą wykluczone z tego całego procesu, no ale ja chcę, by wszystko zostało tutaj przywrócone, także nic nie będę tutaj ekskludował. Dobra, teraz możemy kliknąć Enter i widzimy, że ogólnie trochę grief się przywrócił, ale nie do końca, ponieważ przywróciły się bloki, które zostały postawione lub zniszczone przeze mnie. No i tak naprawdę właśnie tyle bloków tylko zniszczyłem, ale czemu reszta się nie odnowiła? Dlatego, że nie zrobiłem tego ja, tylko jak widzicie ta lawa i te płomyki wszędzie wokoło, to wszystko zostało po prostu spalone tutaj. Także teraz zajmiemy się tym, jak właśnie odnowić grief, który nie jest spowodowany przez gracza, lecz przez na przykład jakiś ogień lub lawę i takie tam pierdoły TNT, to wszystko się do tego zalicza. Wpisujemy po prostu CO rollback, podajemy sobie czas, możemy podać sobie, a nawet bez czasu może być, podajemy sobie promień, niech to będzie promień znowu 20, klikamy Enter. No i pomyliłem się, bo czas musi być podany, myślałem, że nie będzie to wymagane, no i podajemy czas, niech to będzie 20 minut, klikamy Enter i jak widzicie, wszystko nam się odnowiło, nawet to, czego nie zniszczył żaden gracz, po prostu to, co spaliło się lub, nie wiem, wybuchło, takie różne przypadki. No jak widzicie, wszystko mamy odnowione, tam jeszcze jakiś płomień się żarzy, dlatego że dałem za mały po prostu promień, dajmy sobie promień 50, jeszcze dalej. <laughs> Jak widzicie, czasem nie wystarczy 60. Proszę bardzo, wszystko znikło. Mamy na czacie również informację, że zostały czanki naprawione. No jak widzicie, jest po prostu tutaj po staremu. Ok, jest jeszcze jedna bardzo ciekawa funkcja, jeżeli chodzi o przywracanie terenu większego niż 100 kratek, więc wpiszmy sobie CO rollback radius, niech będzie 120, time 20 minut. No i po wpisaniu tego wyskakuje nam informacja, że maksymalny promień tego rollbacku, tego przewracania jest 100. Czyli nie możemy wykroczyć poza wartość 100, no i żeby zrollbackować jakiś większy teren, musimy sobie wpisywać 100, lecieć dalej, znowu 100, lecieć dalej i tak dalej. Ale jeżeli obszar jest większy, będzie to dosyć męczące, także ja na przykład tutaj sobie zgryfuję. No i możemy użyć po prostu w miejscu radius, możemy użyć sobie hashtag global. No i teraz na samym świecie nam się przywrócą te bloki, ale nie jest tak kolorowo, ponieważ nasz świat może być duży, możemy mieć dużo graczy, no po prostu serwer by nie wytrzymał, dlatego musimy tutaj podać gracza, no i będzie to na przykład lethal. No i teraz w przeciągu ostatnich 20 minut wszystko, co zniszczyłem, co postawiłem i tak dalej, na całym świecie zostanie odnowione. Jak widzicie, wszystko działa. No ale co jakbyśmy nie podali właśnie tego gracza, wyświetla mi się informacja, że jest to niemożliwe. No mówię, serwer pewnie by nie wytrzymał. Wyobraźcie sobie, jak macie 20 graczy, którzy sobie już grają przykładowo miesiąc, a to i tak mała liczba osób i krótki czas. No i wyobraźcie sobie, ile mogli wyprawić na całym świecie czynności, no i że serwer ma to wszystko przewrócić. No niestety jest to niemożliwe, także musimy tutaj podać gracza. Także taka jeszcze jedna ciekawa opcja. Ok, by pobrać nasz plugin, przechodzimy na stronkę spigot. Link oczywiście znajdziecie w opisie, klikamy Download Now. Wybieramy teraz miejsce, gdzie ma się pobrać nasz plugin. Ja wybiorę sobie pulpit. Klikamy zapisz. Przechodzimy na przykład na pulpit lub w miejsce, gdzie pobraliście plugin. Otwieramy nasz serwer lokalny lub FTP. Wchodzimy w folder plugins, a następnie przeciągamy tutaj nasz plugin. Teraz włączamy nasz serwer i wszystko jest gotowe. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli Ci pomogłem, koniecznie zostaw lajka, suba, dzwoneczek, no i napisz mi w komentarzu, jakie poradniki mogę jeszcze przedstawić o tematyce serwerowej. No i słyszymy się już niedługo. Cześć, cześć!